Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie po tytule, dziś przychodzę do Was z haulem kosmetycznym z Rossmanna, ponieważ trwają tam wielkie promocje, więc pewnie większość z Was też tam się wybrała na shopping, aby uzupełnić swoją kosmetyczkę zarówno produktami sprawdzonymi, jak i nowościami, ponieważ ta promocja minus 55% jest idealną okazją na to, aby testować nowe kosmetyki, bo jednak jeśli zapłacimy za coś niecałe 30 zł zamiast 60 i nam się ten produkt nie sprawdzi, to ten ból nie jest aż tak duży, jakbyśmy mieli to faktycznie kupić w standardowej cenie. Ja też z racji tego, że ta promocja w Rossmannie od kilku lat tak naprawdę pojawia się dwa razy w roku, to staram się robić takie zapasy, przykładowo teraz w maju, żeby do jesieni mi te wszystkie kosmetyki starczyły, aby przez ten okres do kolejnej promocji nie kupować nic, ponieważ po co przepłacać. Dajcie znać koniecznie, co wy kupiliście w Rossmannie na promocji i teraz już przechodzimy do haulu i pokażę Wam, co ja kupiłam. Zapraszam. Zacznę od podkładów. Pierwszy z nich jest z Lovely i chyba jest to dość nowy produkt, ponieważ na poprzedniej promocji go nie widziałam, a dokładnie jest to Camouflage Foundation Matte and Full Coverage i wzięłam w numerze 3, czyli Ivory. Zastanawiałam się nad tym, czy nie wziąć czwórki, czyli beżu, ale jednak zdecydowałam się na tą trójkę, ponieważ była minimalnie ciemniejsza, więc z racji tego, że zbliża się lato, to lepiej wziąć troszeczkę ciemniejszy, bo buzia zaraz się opali i wtedy będzie problem, że wszystkie podkłady są za jasne. Kolejny podkład jest na pewno Wam znany, ponieważ pokazywałam Wam go wielokrotnie od września zeszłego roku, ponieważ właśnie wtedy na promocji w Rossmannie go kupiłam i postanowiłam kupić kolejne opakowanie, ze względu na to, że naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdza ten produkt i jest to podkład z serii FitMe od Maybelline o numerze 105, czyli Natural Ivory. Jeśli jesteście ciekawi szczegółów tego produktu, jak on się mi sprawdza, jakie ma właściwości, to odsyłam Was do opisu, tam znajdziecie linki do filmów, w których więcej mówię na temat tego produktu. I z racji tego, że właśnie on mi się dobrze sprawdza, postanowiłam też dokupić puder w tym samym odcieniu z tej samej serii oraz korektor, ale on już jest o numerze 05, tutaj jest troszeczkę inna numeracja i ten korektor jest dużo jaśniejszy od podkładu, więc to oczywiście na plus, bo oczywiście korektor powinien być jaśniejszy, zwłaszcza kiedy dajemy go pod oczy. Do nakładania podkładu oczywiście kupiłam gąbeczki z Wibo, które uwielbiam i używam ich już naprawdę bardzo długo. Chyba w poprzednim haulu pokazywałam Wam też, że kupiłam tą fioletową z Wibo do przetestowania, ale jednak mi się ona zbytnio nie sprawdziła. Wolę tę różową wersję, więc kupiłam dwie, aby mieć zapas. Taka jedna mi starcza na takie 2-3 miesiące, w zależności od tego, jak często nakładam podkład, bo jednak na co dzień się tak często nie maluję, zazwyczaj do filmów i na jakieś ważniejsze wyjścia.
Więc te na pewno mi starczą do następnej promocji, która zapewne pojawi się jesienią. Czas na tusze do rzęs i w tej kategorii trochę zaszalałam, ponieważ kupiłam aż 4. I pierwsze dwa są z Eveline Cosmetics z serii Volumix Fiberlast. Jest to ta złota wersja, chyba jest jeszcze srebrna, ale ta dużo, dużo lepiej mi się sprawdza. I ogólnie jeśli chodzi o tusze z Eveline, to to jest chyba jedyny, który spełnia wszystkie moje oczekiwania. Kosztuje na promocji chyba 8 czy 7 zł, także jest naprawdę bardzo, bardzo tani, a jakość jest naprawdę super i z tego jestem dużo bardziej zadowolona niż przykładowo z jakiegokolwiek tuszu z L'Oreala. Pokazywałam Wam go już wielokrotnie. Jest naprawdę rewelacyjny, więc naprawdę warto go sobie przetestować. Kolejne dwie maskary są z Maybelline i pierwsza z nich to jest ten typowy klasyk, czyli Lash Sensational, który pierwszy raz kupiłam chyba w drugiej klasie gimnazjum, więc kilka ładnych lat temu to było. Później, kiedy już nagrywałam na YouTubie, to w pierwszej klasie liceum, chyba też w maju, właśnie pokazywałam Wam go, że też go znowu kupiłam i teraz po 3 latach znów postanowiłam do niego wrócić. On też nie jest drogi, jakoś na promocji kosztuje około 20 zł. Ma silikonową szczoteczkę lekko wygiętą, taką wachlarzową, więc bardzo ładnie podkreśla rzęsy. I do przetestowania wzięłam ten srebrny tusz z Maybelline, który ponoć tworzy spektakularny efekt sztucznych rzęs. Czy tak będzie? Zobaczymy. Bardzo dużo youtuberek właśnie polecało ten tusz. Zobaczymy, czy u mnie się również sprawdzi. Do rzęs kupiłam również serum przyspieszające wzrost od Long for Lashes. Ten produkt naprawdę jest rewelacyjny, używałam go już chyba 3 albo 4 razy i naprawdę efekty widać bardzo szybko i mimo tego, że ten produkt jest trochę drogi, bo kosztuje 80 zł, to naprawdę jest warty swojej ceny, a teraz w Rossmannie można go kupić 40% taniej, więc naprawdę warto. Przejdźmy do produktów do ust i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała Wam nawilżających balsamów. I pierwszy z nich to jest taki typowy klasyk z Nivei o zapachu Blackberry i drugi jest z EOSa z olejkiem z nasion konopi. Oprócz balsamów kupiłam też matową pomadkę w sztyfcie z Bourjois o numerze 2. W poprzednim haulu z promocji w Rossmannie pokazywałam Wam numer 3 i 16. Byłam zadowolona z tych pomadek pod względem konsystencji, trwałości, więc skusiłam się na dwójeczkę, która będzie mi służyła bardziej na co dzień. Ta trójka, ten odcień różu numer 3 jest naprawdę w porządku, ale jednak usta są bardzo wyraziste i na co dzień wolałabym coś jaśniejszego, dlatego skusiłam się tym razem na dwójeczkę i miałam ją upatrzoną już od kilku dobrych miesięcy, ale czekałam cierpliwie na tę promocję w Rossmannie, ponieważ nie była mi potrzebna ta pomadka na Cito, więc postanowiłam poczekać, aby kupić ją w dużo niższej cenie. Ostatni produkt to płyn micelarny z Nivei do cery wrażliwej i nadwrażliwej. Wcześniej używałam do cery suchej i też byłam zadowolona. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ na Nivea też było 40% rabatu, tak jak i na Long for Lashes, także tutaj również zaoszczędziłam, ponieważ płyn już mi się kończył, musiałam go kupić i kupiłam w bardzo atrakcyjnej cenie.
Na koniec takie krótkie podsumowanie. Zliczyłam na podstawie mojego paragonu wszystkie standardowe ceny i wszystkie ceny po rabacie i wyszło mi, że zaoszczędziłam ostatecznie 250 zł. Także wydaje mi się, że jest to dość spora suma. Dajcie mi koniecznie znać, co wy kupiliście na promocji w Rossmannie, czy podczas też tej promocji lubicie kupować kosmetyki do przetestowania, czy jednak trzymacie się tych swoich sprawdzonych. Dajcie znać koniecznie w komentarzu i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki!